Cześć, z tej strony Monika. Dzisiaj opowiem Wam o grze, która została wydana dzięki wydawnictwu Czacha Games. Grze, która mnie, gracza euro, naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczyła. Mowa o grze City of the Great Machine. Ale zacznijmy od początku, czyli od fabuły. W grze przeniesiemy się do alternatywnej rzeczywistości dziewiętnastego wieku, do dryfującego w powietrzu w pełni zmechanizowanego miasta kontrolowanego przez wielką maszynę. Sztuczna inteligencja, widząc niedoskonałość i nieprzewidywalność czynnika ludzkiego, postanowiła wprowadzić w życie plan, który by to wyeliminował. Pierwszym krokiem było wprowadzenie do dystryktów mechanicznych strażników, którzy mieli zadanie reagować na wszystkie nieakceptowalne zachowania. To jednak tylko początek wielkiego planu. W tych trudnych czasach znalazła się grupka bohaterów, którzy postanowili przeciwstawić się wielkiej maszynie. Ich zadaniem jest obudzenie ludzi i wzniecenie zamieszek. Witajcie w mieście wielkiej maszyny. Tak wygląda jeden z układów zaproponowany przez twórców City of the Great Machine. Natomiast ten układ możecie dowolnie modyfikować. Ważne jest tylko to, aby każdy dystrykt był połączony przynajmniej z dwoma innymi. I w tym momencie muszę jeszcze jedną rzecz bardzo ważną zaznaczyć, że nie przyzwyczajajcie się do tego układu, ponieważ mamy tutaj stację kontroli Nexus, która pozwala manipulować i przesuwać tymi wszystkimi dystryktami, oczywiście spełniając wszystkie warunki. Mamy dwa rodzaje dystryktów. Mamy główne, które są na zielonym tle oraz mniejsze, które są na brązowym. Na początku gry w każdym dystrykcie rozstawiamy po dwóch strażników oraz określoną liczbę obywateli w zależności od tego, czy jest to dystrykt główny, czy też dystrykt mniejszy. Wszyscy trzej słudzy wielkiej maszyny zawsze startują w Wielkiej Cytadeli. Natomiast jeśli chodzi o rebeliantów, ich dystrykty startowe są wskazane na ich kartach, czyli w przypadku Olgi będzie to plac centralny. W każdej rundzie mamy pięć faz. Pierwsza faza, czyli faza otwarcia, pozwala nam wziąć walutę w tej grze, czyli zaufanie lub obligacje. Dodatkowo w fazie otwarcia będziemy odkrywać kartę wydarzenia miejskiego. Kolejna faza to faza dostępu, czyli każdy z rebeliantów będzie planował, do jakiego dystryktu będzie ruszał. Robi to w tajemnicy przed wielką maszyną, mając do dyspozycji dziewięć kart dostępu. Wróć! To nieprawda. Jedna z kart dostępu zostaje na samym początku gry odrzucona, czyli wybieramy jedną z ośmiu dostępnych kart dostępu.
Trzecia faza to faza wielkiej maszyny, czyli będziemy tutaj robić wszystko jako wielka maszyna, żeby popsuć plany naszych rebeliantów. No i co mamy do dyspozycji? Możemy ruszać naszymi sługami, możemy ruszać nawet naszymi strażnikami. Jeżeli zostali powaleni przez rebeliantów, możemy ich naprawić. Możemy zaryzykować obławę. Jeżeli byłby jakiś ujawniony obywatel, możemy go aresztować, czyli w tym momencie zmniejszamy możliwość wzbudzania zamieszek. No i oczywiście możemy aktywować wszystkie duże dystrykty, o ile są tam nasi sługusi. A tak abstrahując od gry, nie uważacie, że słynni obywatele po drugiej stronie wyglądają jak Johnny Depp jako Willy Wonka? A właściwie dużo Willy Wonek? Oprócz tych wszystkich akcji, wielka maszyna ma do swojej dyspozycji dyrektywy, o ile zdąży je opublikować. Każda dyrektywa to, uwierzcie mi, naprawdę bolesna rzecz dla rebeliantów. Po fazie wielkiej maszyny jest czas na fazę bohaterów. Teraz zastanawiacie się pewnie, jakie oni mają możliwości. Faza bohaterów podzielona jest na dwie części. Pierwsza część to ruch. Pamiętacie fazę dostępu, gdzie wybieraliśmy kartę? No w tym momencie właśnie dopiero jest ujawniana, czyli dopiero teraz pokazujemy, gdzie nasz rebeliant będzie się udawał. Pierwsza możliwość to rozpoznanie obywatela, czyli bierzemy obywatela w dystrykcie, opłacamy koszt i zaglądamy, jaką ma wartość. Teraz w dowolnym momencie będziemy mogli podejrzeć rozpoznanego obywatela, możemy przemieszczać do innych dystryktów. Możemy również zaatakować strażnika. Rzucamy wtedy taką kością. Jeżeli znamy obywateli, którzy są tutaj w dystrykcie, możemy wzbudzić zamieszki. Możemy podburzać. No i to będziemy robić na takim oto zegarze, o którym za chwilę opowiem. No i tak jak w przypadku wielkiej maszyny, jeżeli jesteśmy w dużych dystryktach, możemy odpalać tam akcje. No i zawsze pamiętajcie, jaką umiejętność ma wasz rebeliant. Ostatnia, piąta faza to faza zamknięcia. W tej fazie będziemy sprawdzać, czy między innymi wielkiej maszynie udało się przeprowadzić skutecznie obławy. Jeżeli tak się nie stało, tak jak w tym przypadku, czyli nie poszliśmy do dystryktu aksamitnego, w tym momencie wzrasta niezadowolenie obywateli. No i oczywiście rozpatrujemy wszystko, co się znalazło na karcie wydarzeń miejskich. Grę kontynuujemy do momentu, w którym rewolucjoniści lub wielka maszyna zdobędą zwycięstwo. Maszyna zrobi to w momencie, kiedy jej plan, master plan dojdzie do miejsca numer dwanaście, natomiast jeśli chodzi o rewolucjonistów, muszą oni tylko i aż wzbudzić trzy razy zamieszki.
Tak jak obiecywałam, opowiem teraz o planszy postępu. Jest ona zbudowana z czterech elementów, z czego dwa są ruchome i dwa są nieruchome. Jeśli chodzi o rzeczy nieruchome, no to mamy tutaj dwa tory. Zewnętrzny tor to jest tor masterplanu, natomiast wewnętrzny jest to tor niezadowolenia. Obydwa te elementy są nieruchome. Natomiast ich wskaźniki są jak najbardziej ruchome, czyli jeżeli będziemy zdobywać punkty za realizację masterplanu i dojdziemy do dwunastki, automatycznie wygrywa wielka maszyna. Wzbudzając niezadowolenie wśród mieszkańców, będziemy zwiększać tutaj poziom na naszym torze. Jednocześnie będziemy mieć informację, którzy obywatele będą chcieli przystąpić do naszych zamieszek. W momencie, kiedy dojdziemy do ostatniej pozycji, mamy automatycznie wzbudzone zamieszki, czyli jeden z trzech elementów, który jest nam niezbędny do wygranej jako rebeliantów. Gier z mechaniką hide and seek jest dość dużo na rynku. Co więc wyróżnia ten tytuł spośród innych? Otóż tak naprawdę mamy tu wszystko wiadomo. Wiemy, gdzie stoją figurki sługusów, wiemy, gdzie stoją figurki naszych rebeliantów, więc wszystko zależy od tego, w jaki sposób wykorzystamy narzędzia, które są w rękach zarówno wielkiej maszyny, jak i rewolucjonistów, po to, żeby realizować własne cele. Bardzo mi się podoba tutaj dynamika rozgrywki i to napięcie, które nam towarzyszy w chwili, kiedy planujemy i wyko- wykonujemy nasze akcje. W zależności od tego, czy się wcielimy w wielką maszynę, czy też w rebeliantów, mamy tutaj swoje cele, które będziemy chcieli za wszelką cenę realizować, a nie zawsze nam się to uda. Bardzo mi się podoba w grach, jeśli występuje w nich asymetria. I tutaj ją mamy. Nie mówię tylko o realizacji celów, ale również właśnie jeśli chodzi o pakiet narzędzi, które ma poszczególna strona do swojej dyspozycji. Bardzo również mi się podoba to, że rebelianci różnią się tak między sobą, czyli w zależności od tego, których wylosujemy lub wybierzemy do rozgrywki, będziemy mieć różną liczbę żetonów zaufania, którą będziemy gromadzić, no i przede wszystkim różną umiejętność, którą będziemy mogli wykorzystać w trakcie rozgrywki. I tutaj bardzo płynnie mogę również powiedzieć o kolejnej rzeczy, która mi się podoba z punktu widzenia e, wielkiej maszyny, ale w sumie i rebeliantów, ponieważ mamy tutaj karty dyrektyw, które wchodzą na początku każdej rundy i w zależności od tego, co jest na nich napisane, będziemy tak starali się akurat w tej rundzie dostosować naszą strategię, zapobiegając realizacji postępowi planu wielkiej maszyny jako rebelianci, no i oczywiście robiąc wszystko z punktu widzenia wielkiej maszyny, żeby nasz plan posunął się o kolejny krok do przodu.
W grze mamy pięć rodzajów obywateli ponumerowanych od jednego do pięciu i dzięki nim możemy wzbudzić zamieszki. Ale zanim nam się to uda, to musimy ich rozpoznać, żeby wiedzieć, którzy będą po naszej stronie. A od czego to zależy? Od postępu na torze niezadowolenia, czyli te wszystkie aspekty jako rewolucjoniści musimy wykorzystywać po to, żeby skutecznie realizować nasze cele i wzbudzać zamieszki. Mamy w instrukcji zapisaną ograniczoną komunikację pomiędzy rebeliantami i jest to bardzo fajnie, jeśli chodzi o fabułę, ponieważ wiecie, wielka maszyna czuwa, ma wszędzie uszy, ma wszędzie nasłuch, więc to jest rzeczywiście przeniesione na planszę, czyli w tym momencie jako rewolucjoniści możecie tylko pokazywać na kartach na przykład dystrykty, do których chcecie się wybrać, natomiast komunikacja werbalna będzie groziła tym, że stracicie swoje plany wielkiej maszynie. No i to z kolei doprowadza nas do mojej opinii, że ta gra najlepiej sprawdza się w rozgrywkach dwuosobowych. Dlaczego? Dlatego, że będziemy mieli zrównoważone siły. Wielka maszyna ma trzech sługusów, których będzie wykorzystywała do wykonywania akcji, natomiast my jako jedna osoba będziemy prowadzić wszystkich trzech rewolucjonistów i wydaje mi się, że to wtedy jest najbardziej zbalansowane. Mamy po prostu po trzy akcje w każdej swojej turze, oczywiście oprócz innych tam mechanizmów, które mogą pojawiać się w trakcie rozgrywki, które to mogą zmienić. Natomiast na samym początku po prostu będziemy mieć równe siły w pokonaniu przeciwnika. Gra jak najbardziej będzie się sprawdzała w rozgrywkach trzy i czteroosobowych, natomiast uwierzcie mi, w tym momencie wygrana rebeliantów będzie bardzo, bardzo trudna, ale jeżeli lubicie wyzwania, to do roboty! Muszę Wam powiedzieć, że tej grze towarzyszą bardzo duże emocje, ponieważ cały czas czujemy napięcie. Nie wiemy, czy nam się uda zrealizować akcje, które zaplanowaliśmy i z punktu widzenia wielkiej maszyny, i z punktu widzenia rebeliantów, ponieważ nawzajem będziemy sobie oczywiście starali się przeciwstawić i utrudniać realizację tych swoich celów. Bardzo jest tu fajnie to wszystko przedstawione. Bardzo mi się podoba, że nie zawsze nam wyjdzie to, co zaplanowaliśmy, że mamy tutaj też tą odrobinę losowości, kiedy rzucamy kostkami po to, żeby sprawdzić, czy nas nie złapią, jeśli nie mamy zaufania, żeby przebiec do kolejnego dystryktu. Bardzo mi się podoba to, że mamy tutaj jako wielka maszyna jednocześnie wraz z, ze wzrostem niezadowolenia, tak naprawdę chyba zwiększoną liczbę podatków i wtedy mamy dużo więcej kasy do wydania w trakcie naszej e, tury. Wszystko to jest naprawdę bardzo spójne i bardzo fajnie przebiega rozgrywka, gdzie naprawdę nie wiadomo, kiedy mija ten czas i kiedy zajdzie koniec gry.
W podstawce mamy do wyboru sześciu rewolucjonistów. Natomiast jeśli nadal jest to dla Was za mało i chcielibyście urozmaicić rozgrywkę, no to w dodatku, czyli w eskalacji, zawartych jest między innymi trzech nowych bohaterów, którzy cechują się zupełnie innymi umiejętnościami. Co więcej, jeden z nich dołoży jeszcze jeden kafelek do naszego dryfującego miasta. Rewelacyjny zabieg. Ale w dodatku oczywiście i wielka maszyna zyska na sile, ponieważ mamy tutaj możliwość wprowadzenia implantów do sługusów. Co więcej, pojawia się nowy sługus Chronoleum, który jest naprawdę bardzo silny. Na początku pewnie myśleliście, że skoro wielka maszyna ma oczy i uszy w każdym dystrykcie, jest na stanowisku wygranej. Otóż słuchajcie, wyrównuje się to, jeśli chodzi o dodatek, ponieważ pojawia się Zeppelin, który powoduje, że rewolucjoniści również będą mogli nasłuchiwać i obserwować ruchy wielkiej maszyny. Jeżeli więc lubicie gry, które są asymetryczne, które zdecydowanie nie są banalne, które nie są łatwe do wygrania, gdzie każda ze stron będzie miała naprawdę bardzo dużo do roboty, żeby pokonać tę drugą, czyli przeciwnika, gdzie jest wiele zwrotów akcji, gdzie wiele emocji towarzyszy każdej rozgrywce, to City of the Great Machine jest zdecydowanie grą, którą powinniście się zainteresować. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie w w w kropka planszowe newsy kropka p l, bo z nami wiesz, co jest grane.